Witam w drugim odcinku Piwniczaka na budowie. Seria, mam nadzieję, wróci, czy raczej się pojawi, bo jeden odcinek to co za seria. I w dzisiejszym materiale wyjaśnię, jak zmieniła mnie budowa. Tak, jeśli się mówi o zmianach, które powoduje w człowieku budowa, no to myśli się w sumie o trzech rzeczach. O alkoholu, o papierosach i o przeklinaniu. Tak, wszyscy na budowie przeklinają. I tutaj ciekawostka. Osoba, która najbardziej przeklina ze wszystkich osób, które spotkałem na budowie, jest kierownikiem. Więc to nie jest tak, że po prostu robaki wszystkie te przeklinają, a te szczebel wyżej nie. Nie, po prostu na budowie klną wszyscy. Kto ma kontakt z budowlańcami, prędzej czy później wpadnie w żargon i też zacznie kląć. Tak? Więc to jest zmiana oczywiście najbardziej oczywista. Przeklinam zdecydowanie więcej niż kiedykolwiek. Inna sprawa, ekstrawertyczność. Zawsze byłem introwertykiem, ale budowa wymusiła raczej we mnie takie przejście bardziej w stronę ekstrawertyzmu, ponieważ jak się zaczyna już coś umieć i się pracuje z ludźmi, którzy nie umieją, to czasami trzeba im coś wyjaśnić. A jeśli ten ktoś jest rudą, bezmózgą małpą, no to wtedy trzeba podnieść głos i zwyzywać go, skląć go konkretnie i wtedy może coś do niego dotrze, bo cywilizowanej mowy taki człowiek po prostu nie rozumie. Więc z takimi osobnikami trzeba nieco inaczej. Więc to się oczywiście zmieniło. A co się nie zmieniło? No, wiele rzeczy się właśnie nie zmieniło. Nie zacząłem pić, nie zacząłem palić. W sumie nie stałem się jakimś strasznym prostakiem. Co prawda zawsze byłem chamem, to się oczywiście nie zmieniło i to się nie zmieni, ale budowa nic do tego nie ma. Co dalej? Inna sprawa, no to mój ubiór się bardzo zmienił. Dopóki nie pracowałem na budowie, ubierałem się całkiem elegancko. Zawsze była koszula, był płaszcz, był kapelusz. Co prawda w płaszczu i kapeluszu jeszcze się chodziło na budowie trochę, ale później się już przestało, bo no dostrzegłem brak sensu w tym, bo zawsze to było ubabrane i no, lepiej po prostu ubrać dresy, iść w dresach do roboty i z roboty i na trening. Tak. Więc ubiór się zmienił. Zachowanie się trochę zmieniło, jestem głośniejszy, jestem bardziej ekstrawertyczny. Też mi nieco łatwiej jest rozmawiać o niczym, aczkolwiek zwykle to robię w pracy, więc ciężko w sumie tutaj stwierdzić, czy istotnie tak jest, czy po prostu praca to sama wymusza. No bo przy gadce oczywiście czas się mniej dłuży, więc w pracy się oczywiście gada o tym i owym, żeby to szybciej szło. Tak więc to chyba tyle, jeśli chodzi o zmiany. Tak naprawdę wiele tych zmian nie zaszło.
Wciąż jestem w sumie tym samym człowiekiem, tylko nieco bardziej ekstrawertycznym, głośniejszym i równie chamskim co zawsze. Tak więc tyle ode mnie, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.